Większość ludzi szczerze wierzy, że wystarczy po prostu kochać swojego kota, karmić go o czasie i od czasu do czasu pogłaskać, by zasłużyć na jego pełne zaufanie i sympatię. Ale prawda jest taka, że nawet najbardziej troskliwi właściciele często robią rzeczy, których koty nie zapominają przez długie lata. Zastanów się, dlaczego twój kot nagle przestał przychodzić na kolana. Dlaczego unika twoich rąk albo zaczyna się denerwować bez wyraźnego powodu. Dziś opowiemy szczegółowo o 13 zachowaniach, których koty tak łatwo nie wybaczają i które mogą na zawsze zmienić ich stosunek do domu i do ciebie. Możliwe, że po tym materiale inaczej spojrzysz na wiele z pozoru niewinnych przyzwyczajeń. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo kot rejestruje każdy twój nagły ruch. Dla nas gwałtowne machnięcie ręką, szybki obrót ciała czy zatrzaśnięcie drzwiczek szafy to zwykły mechaniczny gest bez emocjonalnego znaczenia. Ale dla kota, który przez miliony lat ewoluował jako ostrożny samotny łowca i potencjalna ofiara większych drapieżników, taki nagły ruch to sygnał bezpośredniego zagrożenia. Koty mają niezwykle wrażliwy układ nerwowy. Ich mózg natychmiast rejestruje szybkie trajektorie, głośne dźwięki i drgania w otoczeniu. Nawet jeśli te ruchy nie dzieją się tuż obok, kot zarejestruje je kątem oka, zapisze w skarbcu doświadczeń i zacznie zachowywać większą ostrożność. Z czasem tworzy się u niego trwały odruch. W twojej obecności zawsze trzeba być gotowym na ewentualne zagrożenie. Wyobraź sobie na chwilę, że ktoś kilka razy większy od ciebie podchodzi z tyłu i bez ostrzeżenia podnosi cię w powietrze. Dla kota to nie jest hipotetyczny koszmar. To rzeczywistość, z którą się mierzy, gdy człowiek nagle go chwyta, zwłaszcza od tyłu. Takie złapanie to dla kota nie tylko coś nieprzyjemnego, ale i wyzwalacz najstarszego strachu przed schwytaniem przez drapieżnika. W naturze atak zawsze przychodzi od tyłu albo z góry. Tam, gdzie wzrok najgorzej kontroluje sytuację. Nie dziw się więc, że kot natychmiast wpada w stan czujności. Jego mięśnie napinają się, źrenice się rozszerzają, oddech przyspiesza. Może zacząć się wyrywać albo syczeć, próbując za wszelką cenę odzyskać kontrolę i znowu poczuć grunt pod łapami. A jeśli takie sytuacje zdarzają się często, w świadomości kota tworzy się trwałe skojarzenie. Ręce człowieka to zagrożenie, lepiej ich unikać albo trzymać się od nich z daleka. Szczególnie ważne jest, by pamiętać, że nawet jeśli po takim chwycie kot nie pokazał widocznej agresji, to wcale nie znaczy, że się nie przestraszył. Większość kotów instynktownie zastyga, by ocenić sytuację i nie prowokować ataku. Ten paraliż to wcale nie zgoda na to, co się dzieje, ale strategia przetrwania.
Później może to przerodzić się w unikanie rąk, niechęć do siadania na kolanach czy nagłe zrywanie się przy zwykłych pieszczotach. Nawet nie podejrzewasz, jak niewinne zabawy rękami mogą zostawić w głowie kota trwałe i wcale niebezpieczne skojarzenia. Dla nas to zabawa poruszać palcami przed pyszczkiem, pozwolić kociakowi złapać dłoń czy lekko ją pogryźć. Ale dla kota ręka w tym momencie staje się ofiarą, elementem rytuału polowania. Jego instynkty nie rozróżniają dozwolonej zabawy od prawdziwego łowu. Po prostu uruchamiają schemat ataku. Namierzyć, skoczyć, chwycić, przytrzymać zębami i pazurami. Takie zachowanie utrwala się błyskawicznie, zwłaszcza u młodych kotów. A gdy kot dorośnie, nie potrafi już oddzielić wzorca zabawy od prawdziwego polowania. Kończy się to tym, że właściciel ma w domu dorosłego kota, który nagle chwyta rękę wszystkimi łapami i wbija w nią zęby, czasem całkiem boleśnie. Dla kota to kontynuacja uroczych zabaw z młodości, a dla człowieka niemiła, a bywa, że i groźna sytuacja. Aby tego uniknąć, zawsze lepiej bawić się specjalnymi zabawkami. Wędkami, piłeczkami, myszkami. Dzięki temu kot jasno rozróżnia. Ręka to strefa spokoju i zaufania, a polowanie jest tylko na ruszające się przedmioty stworzone właśnie do tego. To prosta zasada, która oszczędzi ci wielu problemów w przyszłości i zachowa tę kruchą granicę między pieszczotą a instynktem drapieżnika. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak mocno naruszasz granice swojego kota, kiedy próbujesz go na siłę przytrzymać na rękach albo głaskać wtedy, gdy ewidentnie tego nie chce. Dla człowieka okazywanie uczuć to przytulanie, bliskość, możliwość przycisnąć kogoś do siebie. Ale dla kota takie zachowanie jest bardzo dalekie od naturalnych form kontaktu i często odbiera to jako zagrożenie albo zamach na swoje bezpieczeństwo. W naturze to kot decyduje, kiedy podejść, kiedy się przytulić pyskiem, kiedy ułożyć obok albo nawet na ciele towarzysza. Wymuszone trzymanie w ramionach całkowicie odbiera mu ten wybór. Gdy kota się chwyta i nie puszcza mimo jego wyraźnych sygnałów, naprężonego ogona, położonych uszu, szybkich prób wyrwania się, w jego psychice utrwala się mocne skojarzenie. Bliski kontakt staje się zagrożeniem, a ręka człowieka, wcześniej symbol ochrony i czułości, zaczyna kojarzyć się z przymusem i stresem. Nawet nie myślisz o tym, jak ważne są dla kota zapachy i jak mocno wkraczasz w jego świat, używając intensywnych środków czystości, mocnych perfum czy zmieniając proszek do prania. Dla nas zapach to tylko tło, które szybko się ulatnia i bywa mało istotne. Ale dla kota węch to główny sposób poznania i kontrolowania otoczenia. Jego nos jest dziesiątki razy czulszy od ludzkiego, a zapachy tworzą dla niego coś w rodzaju mapy bezpieczeństwa, gdzie wszystko, co znajome i swojskie, oznacza spokój. Gdy nagle zmieniasz proszek do prania albo spryskujesz pokój ostrym odświeżaczem, w praktyce wymazujesz tę mapę. To, co pachniało jego domem, nagle staje się obce i podejrzane.
A jeśli mocny zapach zagłusza nawet jego własne znaczniki, miejsca, gdzie ocierał się policzkami o kanapę czy narożniki, może to wywołać w nim niepokój. Takie sytuacje często zdarzają się po gruntownych porządkach z użyciem chloru czy silnych środków dezynfekcyjnych. Właściciele cieszą się z czystości, a kot w tym czasie traci swoje znajome punkty orientacyjne, czując, że dom stał się inny, może nawet potencjalnie niebezpieczny. Nie dziw się więc, że po takich porządkach kot może się izolować, stać się bardziej czujny albo w ogóle unikać ulubionego pokoju. Możesz myśleć, że tylko podniosłeś głos, by wyrazić irytację, ale dla kota twój krzyk brzmi jak sygnał realnego zagrożenia, porównywalny z groźbą dla życia. Koci układ nerwowy działa tak, że nagłe głośne dźwięki natychmiast aktywują w nim najstarsze ośrodki strachu. W naturze każde nagłe, głośne warczenie, szelest czy wrzask to sygnał, że w pobliżu jest drapieżnik albo zaczyna się walka. Dla kota twój krzyk oznacza dokładnie to samo. Nawet jeśli twój kot został na miejscu po tym, jak się uniosłeś, to wcale nie znaczy, że nie przeżył stresu. Przeciwnie. Najczęściej w takich chwilach kot zastyga, dosłownie przyciskając się do podłogi albo przybierając małą pozę, by nie zwracać na siebie uwagi. Taka reakcja to instynkt, który w naturze chroni przed atakiem. Ale w domowych warunkach oznacza, że kot poczuł bezpośrednie zagrożenie płynące od ciebie. Jeśli chcesz zbudować z kotem prawdziwie zaufaną relację, niezwykle ważne jest, by kontrolować głośność głosu, zwłaszcza gdy zrobi coś niepożądanego. Wiele skuteczniej jest łagodnie odwrócić jego uwagę lub przekierować ją na coś innego niż krzyczeć, bo krzyk zostanie w jego pamięci na długo i pozostawi tylko jedno skojarzenie – strach. Możesz być pewien, że dbasz o kota, gdy myjesz mu łapki, czeszesz futro czy sprawdzasz uszy. Ale jeśli robisz to niedelikatnie i bez uwzględnienia jego odczuć, te zabiegi szybko staną się dla kota źródłem silnego stresu, który zapamięta na długo. Dla nas dotykanie uszu, łap czy ogona to zwykła higieniczna rutyna. Dla kota to zawsze strefy wrażliwości, gdzie nawet lekki ucisk może być odebrany jako zagrożenie. Bardzo często właściciele, chcąc usunąć kołtun czy wyczyścić sierść, chwytają kota zbyt gwałtownie, ciągną szczotką, przytrzymują głowę mocniej niż to potrzebne. Jeśli w tym momencie kot poczuje ból albo nagły dyskomfort, jego mózg to zapisze. Potem może zacząć uciekać na widok szczotki, wyrywać się, a nawet reagować agresją, by ochronić się przed powtórką nieprzyjemnych doznań. Zadbaj o to, by wszystko robić powoli i spokojnie. Wtedy nie tylko zachowasz jego spokój, ale zbudujesz ważne zaufanie, dzięki któremu w przyszłości pozwoli troszczyć się o siebie bez strachu i zbędnego stresu. Możesz ze zdziwieniem zauważyć, że kot najpierw chętnie daje się głaskać, a potem nagle odwraca się i gryzie albo ucieka. Bardzo często powód wcale nie tkwi w humorach, ale w tym, że dotykasz miejsc, które dla kota są wyjątkowo czułe i nie nadają się do długotrwałego kontaktu. W świecie kotów nie wszystkie części ciała są równie bezpieczne do głaskania. I o ile pogłaskanie po głowie czy szyi prawie zawsze jest odbierane jako miły społeczny rytuał, to brzuch, nasada ogona czy niektóre miejsca na grzbiecie mogą wysyłać zupełnie inne sygnały. Brzuch to dla kota najbardziej wrażliwa strefa, gdzie znajdują się wszystkie kluczowe organy. Kiedy kot pokazuje go demonstracyjnie, to zazwyczaj gest najwyższego zaufania i odprężenia w bezpiecznym otoczeniu, ale wcale nie zaproszenie do masażu. Dla wielu kotów dotykanie brzucha szybko przeradza się w niepokój. Włącza się instynkt obrony, chwytają rękę łapami albo gryzą, by zakończyć ten kontakt. Głaskanie u nasady ogona czy zbyt intensywne drapanie grzbietu też bywa odbierane dwuznacznie. Dla niektórych kotów to miejsce pobudzenia i sygnał do nadmiernej aktywności, co prowadzi do nagłej zmiany nastroju. Od mruczenia do skoku czy lekkiego ugryzienia. I trzeba rozumieć, kot się nie obraził, on po prostu zareagował naturalnie na zbyt intensywny lub długi dotyk w strefie, która dla niego jest czymś więcej niż miejscem pieszczot. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, ale zwykłe przestawienie mebli dla kota często oznacza zmianę całego znanego mu świata. Dla nas nowe ustawienie foteli czy przesunięty stół to tylko estetyka i wygoda. Dla kota to radykalna zmiana jego osobistej, starannie wyuczonej mapy terytorium. Koty są niezwykle przywiązane do stabilności swojego otoczenia, bo to daje im poczucie kontroli i bezpieczeństwa. Gdy przestawiasz kanapę czy usuwasz półkę, na której kot lubił siedzieć, to dla niego nie tylko nowe rozstawienie przedmiotów, to zniknięcie ważnego punktu obserwacyjnego, zmiana zapachów i dźwięków, które codziennie zapamiętywał. Nie dziw się więc, że po takich zmianach kot może stać się bardziej czujny, długo obwąchiwać pokój, a nawet zacząć znaczyć teren, by ponownie ustawić swoje zapachowe granice. To wcale nie znaczy, że teraz nic nie możesz zmieniać w domu, ale najlepiej robić to stopniowo, dając kotu czas, by się przyzwyczaił, a potem pozwolić mu spokojnie zbadać nowe rzeczy w jego tempie. Tak nie tylko zachowasz jego spokój, ale i pokażesz, że nawet w zmienionej przestrzeni przy tobie wciąż jest bezpieczny. Myślisz, że nowy kociak czy szczeniak to po prostu wesołe powiększenie rodziny, ale dla twojego kota ich nagłe pojawienie się w domu często bywa prawdziwym szokiem. Dla kota, który już urządził swoje terytorium i starannie rozłożył zapachowe kotwice po całym domu, obcy to przede wszystkim potencjalne zagrożenie i rywal o zasoby. Jego instynkty natychmiast podnoszą poziom niepokoju, nawet jeśli nowy mieszkaniec jest malutki i na razie wygląda na niegroźnego. Szczególnie trudne są sytuacje, gdy kota stawia się przed faktem dokonanym. Otwierają się drzwi, I już po domu biega nowe zwierzę, które właściciele głaszczą i wpuszczają w jego miejsca. To brutalnie wybija kota z poczucia bezpieczeństwa, tworząc w nim trwałą reakcję stresową, która może ujawnić się miesiącami później w postaci znakowania, agresji czy bolesnego unikania. Jeśli zlekceważysz ten proces, kot zapamięta pierwsze zetknięcie nie jako początek przyjaźni, ale jako wtargnięcie w jego życiowo ważną przestrzeń. I wtedy, nawet jeśli z zewnątrz szybko im przycichnie, w środku pozostanie ostrożny i mniej ufny wobec ciebie, jako tego, który dopuścił zagrożenie. Szacunek dla jego granic w takich chwilach to kluczowy wkład w zachowanie waszego zaufania i wzajemnego spokoju. Nawet nie zauważysz, jak natarczywy potrafisz być w próbach kontynuowania zabawy czy głaskania, gdy kot już jasno pokazał, że ma dość. Dla człowieka takie sygnały często wydają się mało przekonujące albo zwykłymi humorami. Ale dla kota to niezwykle ważne ostrzeżenia, które daje, by zachować swoje emocjonalne równowagę. I jeśli je zignorujesz, to właśnie to kot zapamięta o wiele dłużej niż wszystkie wasze wspólne czułe chwile. Gdy kot odwraca głowę, lekko kładzie uszy czy przestaje odpowiadać na dotyk, grzecznie i w swoim języku mówi: już wystarczy. Jeśli w odpowiedzi dalej głaszczesz, wołasz, a tym bardziej próbujesz go przyciągnąć, kot może nagle zmienić taktykę. Wyrwać się, lekko ugryźć albo uciec w ustronne miejsce. To wcale nie ostrość charakteru, lecz wymuszona obrona własnych granic po tym, jak jego łagodne sygnały zostały zlekceważone. Myślisz, że kotu wszystko jedno, kiedy go karmisz albo kiedy zmieniasz wodę w misce. Ale dla kota przewidywalność to podstawa poczucia bezpieczeństwa, a zaburzenie rytmu często staje się cichym, ale zapamiętanym stresem. W naturze przetrwanie kota zawsze zależało od dokładnego rozpoznania schematów. Gdzie i kiedy pojawi się zdobycz, jak długo można zostać w jednym miejscu. Domowe koty odziedziczyły tę potrzebę stałego rytmu, który daje pewność, że terytorium jest pod kontrolą, a zasoby są dostępne. Tworząc jasny i powtarzalny schemat karmienia, sprzątania i nawet codziennych krótkich rytuałów pieszczot, dajesz kotu coś, co dla niego jest równie ważne jak sama karma. Poczucie kontroli i pewności jutra. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć swojego pupila, wesprzyj nasz kanał lajkiem i subskrypcją. A w komentarzach napisz, czy rozpoznałeś swoje błędy i które zwyczaje swojego kota teraz chcesz przeanalizować uważniej.